Odcinek z YouTube'a z tych autek. Podam wam ma, y, ten kod, ale na początku dzisiaj gramy w te autka. Oj, dobra, zaczynajmy. Dzisiaj zaczniemy od... No, od motorów. Aha. Dobra, sobie tak daleko. X D. Triki. Pyk. Ale ja nie robię tu na trików. Aj, no wyszło. Zobaczę. Nie, bo widziałam takie coś, że tu trzeba tak, patrzcie. Dobra, teraz bierzemy e, takie po kolei, a potem jeszcze raz. Patrzcie, że to trzeba tak.
Nie mogę dłużej transmitować. Nasłuchuj i oczekuj kolejnych komunikatów.
Nie. A jakie to jest omówienie? A, ten twórca. No. Dobra. Idziemy sobie. Nie no, tak po kolei. Patrzcie. Tak. Auto, oto. Czekaj. Ej, mogę biegnę, patrzcie. No i dedam od razu. Ale coś mi nie wychodzi. Dobra, spróbujemy na tym aucie. Rozpędzamy się jak... Jak pan wstał. Oj, patrzcie, tutaj ma... Jak? Jak? Nie no, co ja robię? Ej, tak jest moje konto. Na Xbox TrayFort. I teraz... Nie, co ja robię? No dawaj, bierzemy jeszcze raz ten motor. Dobra, pyk. Może... Dobra, widzowie, to był, to, <laughs> tego nie było. Dawaj na busa. Zobaczymy. O kurde, bus ma przyspieszenie. O kurde, ale busem jedzie się. Ja na tej mapie mam dużo najechane. I dobrze jedzie bus, ale już spada. Ja nie można to zmienić. A, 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 woj, a taki youtuber mógł zmienić, a nie, a ja nie mogę. Dobra, dawajcie krosa. Nie no, nie idziemy po kolei, po prostu. Patrzcie, jak biorę. Puu!
Co robię? Patrz. O, i wpadka. Eee, cały czas teraz bierzemy krasa. Nie no. Bierzemy. Ryan chudy ma. Greedy, no. Ten greedy no ze mnie. To są moi znaj. <laughs> Nie no, ja nie mam znaj. A pyk, wsiadamy do fury. No, spokojnie. O! O kurde, ale lecimy. Nie. Ale lecimy. sześćset? Dobijemy to sześćset. Co? Ale... A i tak dużo. Ale filmy u mnie będą trwać po dziesięć minut. Dobra. E, I wózkę teraz sklepowego. Tu można zmienić? <laughs> Można. To... O! Co ja tu robię? Tu. Jak lecę? Oj, ale no dużo było, widzowie. Dawajcie to teraz bierzemy. O to. Aha. I on znika? Aha. Ej, nie. Dobra, widzowie, to koniec. Hej!